Żegnam, kurwa, nie dał nam nic powiedzieć.
No będzie, no teraz już drugi zaczyna, to jest następny dzień, kurwa, już, nie?
Aha, czyli dwa montujesz, super.
No, ktoś musi robić dobry content. Cześć moi drodzy, z tej strony ja, Koksu Koksowski. Dzisiaj gramy z Pawłem i z Michałem Michowskim.
Cześć, jestem gruby.
Cześć, jestem Paweł! Paweł Artur.
Wszyscy są, wszyscy są.
Cześć, jestem Michał.
Dzisiaj będziemy grać kurczak konia.
Znacie mnie z paru odcinków, czasem coś tam byłem, czasem mnie nie było, wiecie jak jest.
Dokładnie, dzisiaj gramy.
A ja i byle to.
No nie.
Metro boom, make it boom.
Chodź na losowe.
Mr. Boom, make it boom. Mr. Boom, make it boom.
Boom, make it boom. Make it boom.
Moje.
No co będzie? Reaktor jądrowy.
Reaktor kurwa jajowy.
Ja pierdolę.
Nienawidzę tej mapy.
A, bo tu idzie winda, tak?
Nie.
Nie.
<laughs>
No dobra. Dobra.
To nie idzie, no. Jak to wam, kurwa, o.
Mango co robi?
Ty kurwa jestem spryciarz.
O kurwa.
O kurwa.
O kurwa. Dobra.
No koksu wyjeb się, jak dobry piesek.
To on zawsze musi być taki inny, nie?
Co to kurwa był za sound? O.
<laughs> Nie, Michu. Ale tak, żeby się dało to przejść. Michał. <laughs> No kurwa, jeszcze. Jeszcze mnie zgwałćcie, kurwa.
O.
Kurwa, kurwa, mam Aspergera. Ty, no jak on to zrobił? Ja pierdolę, jaki on jest rudy. No patrzcie was, kurwa.
Se odpuścił.
Spryciarze.
<laughs>
Dobra. Nie ma tego złego, co by na koksa nie wyszło.
Dobra. Ciap, ciap.
<laughs> O, coś bym popracował.
Coś bym nie popracował.
Nigdy by tak nie powiedział.
<laughs> Hej, siemka, tu Renta.
Dobra, dla wszystkich takich kurwa spiętych koksów będzie kara zesłania w dół. Pewnie pijesz spermę, jak kiedyś ty piłaś pigmiłki.
Ty no, ale on się poci, ale mi się to nie podoba. On chyba chce wygrać w tym odcinku.
No. Dajcie mi chociaż raz to fody.
No jak chociaż raz, ty zawsze wygrywasz. No ja pierdolę, no i on teraz zobacz, no nie, on znowu robi. No kurwa, no i ten wylunek też <laughs> przeszedł. Jestem kurwa, mam wełnę, no.
Jesteś gruby.
Uff. Nie, to jest specjał innego użytkownika, innego Allegrowicza.
Dalej.
Gruby P.
<laughs> I zabrał chuj no.
Jest posiłek na zasiłek.
Orientuj się, frajerze. No, zablokuj się tam do końca.
No patrz, kurwa, on naprawdę, nie, on w ogóle nie ma zabawy w życiu. On na weselach to siedzi w kącie chyba. Wujek go zaprasza na potańcówkę, on mówi, nie, wujku, nie, zmęczony. No ja pierdolę. Jak on mnie wkurwia, wiecie? No, ale mnie wkurwia. Jest posiłek na zasiłek. Coś bym pokoksował. Ciap, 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 ciap.
Coś mnie pokoksował. Am, niam, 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 niam.
Spierdalaj. No co za kutas krzywy.
O, PKP, ale lotne.
Uuu, ale lotne.
No kurwa.
Powiedzcie mi, jak my mam teraz to zamiar przejść?
No nie mamy zamiaru. To jest tak, albo ktoś...
Kiedy pamiętam to chciałem być kurwa artystą.
To jest tak, albo wszyscy przechodzą, albo nikt nie przechodzi. Nie będzie ani bandyctwa, <laughs> ani złodziejstwa, nie będzie niczego.
<laughs> Ani niczego.
No, zajebiście.
Jestem zbudowany inaczej.
Już myślałem, że Paul umarł.
Au.
Nie ze mną te gierki. Ty.
Nie. Nie, nie ze mną te gierki.
Nie.
Władysław Gierek.
Kto kurwa?
Stephen Hopkins.
Stefan Żeromski.
Jaki gierek? <laughs> To chyba kurwa pojebałeś uniwersum. Władysław Gomułka i Edward Gierek.
Nie ma opcji.
Co za cwer.
Panowie, chcę powiedzieć, że ja jestem built different.
Co ty kurwa próbujesz?
O, to fajnie, fajnie się bawimy.
Powiedz mi.
No ja mam dosyć, naprawdę. Ja po tym odcinku coś zrobię.
Pokcza.
Coś do jedzenia. Coś byś zjadł. Coś bardzo głodny. Ciep, ciep, ciep. A nie, nie. Coś bym pokoksował.
Jesteście kurwa najgorsi.
A miam, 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 miam.
Jesteście kurwa najgorsi.
Koksu masz rozszerzenie nieaktywność.
Tak właśnie skończę kurwa po tym odcinku. Ci wyjebie.
Łatwizna.
Mam dosyć.
Wy się kurwa śmiejecie.
Ja to wykorzystam dobrze, nie martwcie się.
Wy się kurwa śmiejecie. Będziemy się śmiać kurwa nad trumną zaraz. Ej, no ale Nat jak tak chce odpierdolić tu manianę, to nie mogę. Ten kurwa
Ale to jesteś smutną owcą.
patafian. Mi to się nic nie podoba, kurwa. No jest.
Coś bym popawłował. Fnaf, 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 fnaf.
No i co na Michę można wymyślić, kurwa?
Coś bym pomikował. O, mocny, mocny, mocny gaming.
O kurwa.
Pałka gaming.
O nie. Gdzie ja jestem? A ja nie żyję.
Koksu miał najlepszy performance.
Hej, siema.
Pismo tu sperma.
O kurwa. Przepraszam, jestem świnią degeneratem. No ej, ale my tu kurwa nic nie zrobimy. Ja pierdolę.
Content odcinek.
No zajebiście, że jest. Ty, no ja to się cieszę, fuj.
A kto to nagrywa teraz?
Ja. Koks już skończył karierę redaktora szkolnej 17.
Coś bym pokoksował. Niam, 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 niam. No idziemy. No spróbuj, Paweł, zajebiste to.
<laughs> Kurwa, ale jazda. Ty.
Skakankę za kurwa zrobiliśmy.
Tak narkotyki, panowie. Jest fajnie, później umierasz. Coś bym przykoksił. Uważaj, jak on wypierdoli to. Weź to zastaw, weź to zastaw. Weź to zastaw, <laughs> weź to zastaw. Coś bym przykoksił.
Coś bym rozjebał.
To czy to? Coś bym rozpierdolił.
PKP, ale lotne.
Coś bym rozpierdolił. Coś bym rozpierdolił. Małżeństwo <laughs> i rodzice.
Coś bym pomichował.
O kurwa.
Michowanie brzmi trochę jak chomikowanie.
Coś bym pochomikował. Wiewiórka, wiewiórka.
Ja pierdolę, to jest nie do przejścia, to tak odjebał. O.
No i ten grubas to przejdzie.
No dlaczego tak się dzieje zawsze dla niego?
O kurwa.
Akurat jak je zdechłem, nie?
Jaki... O kurwa, dla jego koksa tutaj. Koks jaki był, taki był. Ale dzień dobry zawsze powiedział.
Och, dobra.
Coś bym wykoksił. Nie, ej, ej, ej. Znaj swe...
No, spróbuj.
Dobra, kurwa, chyba muszę pójść na lewo.
Co za cel.
Chyba muszę pójść na lewo na tej rękawicy, panowie. On se zbyt ułatwia. On se zbyt ułatwia.
Pierdol się.
Nie. Tylko z tobą. Kurwa, dajcie mi to. Dajcie mi tą rękawicę. <laughs> Dajcie mi to.
<laughs>
Nie, nie tego, nie tego.
Belo, nienawidzę cię, kurwa, całym sercem.
<laughs> Nie tego, kurwa, ksieka.
No i ten szogun, kurwa, tego nie zrobił.
Pierdolcie się.
No, dawaj.
Uda mi się. Odeszliście do krainy wiecznej debesty. Kurwa, zejdę po kebaby.
Equestria Girls. Jakie baby?
<laughs> Kebab. Jest!
Jaki kurwa grudy, głupi chuj.
Grudy.
Grudy, kurwa. Co za grudy?
O, ja jestem gruby. On jest gruby, ja jestem grudy. Jest Grady. Grady Mohammed. Multimiliarder w sferze IT. <laughs> Się wkurwił.
<clears throat>
Teraz jak to kurwa wkurwić kogo?
Jak to odjebać, nie? Jak to zjebać, żeby nie odjebać? O, spierdalaj.
Se wziął kurwa jetpack w dupę. Co za pedzio.
Jebnie go, jebnie go, nie jebło go. Kurwa.
Twoja stara, nie siedzi.
No to musimy przejść, tak? Musimy zawrzeć sojusz.
Ty, jebany. First
Ja jestem chyba John. Jestem John Fallout.
Jesteś John. Pierdol.
Ja pierdolę.
No.
No najgorzej, kurwa.
Dobrze, ja też nie jestem czarny
Ej, wiecie co? Jeszcze możemy zagrać w Super Smasha, a to kiedy indziej.
Ej, wiecie co? Zabijmy się wszyscy.
No kurwa, Michu. Jak ty tam wpadniesz na pomysł, to nie ma chuja we wsi. No kurwa. Weź tu bądź zdrów.
O kurwa.
No i ten kutafon będzie tu za mną? Ale.
Ja pierdolę. Jak on to wygrał.
Ty jesteś kurwa zjebany, jesteś zjebany.
<laughs> No, o kim ty mówisz? No nie, no nie.
Ale to was kurwa obu.
No nie. No nie. Dobra.
I koksu wygrał, nie? Na ostatniej rundzie.
Ja pierdolę. Dobra, tego nie wstawiam, tego nie wstawiam.
Mamy to, mamy to. <laughs> Co za chuj.
Tego nie wstawiam.
No nie da, nie da, no.
Paweł, to był najmniej entertaining, kurwa. To był najmniej entertaining gra na świecie.
Nie, dobra, panowie, pora się pożegnać już dzisiaj. Słodkich snów. Chodź tu, Michu. Współpracuj z nami. Mityczny kaloszu. Dzień dobry. To byłem ja, Paweł Paweł.
Mitycznej, kurwa.
Był ze mną Michu Michu i Koksiu Koksiu.
No ja.
Oho, ho, ho. Ale był filmik. Papa, napiszcie, Koksu, jesteś koza, koza z nosa, bo wygrałeś filmik.
Jesteś kurwą grubą, mieć po.
<laughs> Tak nie piszę, tak nie piszę. Dobra, trzymajcie się, cześć.